Uciekasz przed przeszłością i bólem, jak zraniony ptak. Przeszłość jak strzała wbija się w kręgosłup i tracisz panowanie nad sobą. W tym samym czasie mgła, jak mokry dinozaur, zagląda w oczy samotnej latarni morskiej na bezludnej wyspie, o której śnisz już kolejny rok. Całą wolą opierasz się pięknu i harmonii, które mogą zawieść właśnie wtedy, kiedy pęka mrok i jaskółki jak latarki stawiają świetlnego pasjansa ze scen ostatnich lat. Uciekasz przed miłością, przed wznoszeniem się, aż pod najwyższy tron. Pojawia się pytanie: Eros czy Caritas? Trudny ten wybór w tej chwili pod słońcem.